Mile widziany. Ostateczna data dla wszystkich, którzy śledzą trzy atlasy, jest coraz bliżej, dwudziestego dziewiątego października. Będzie to nie tylko środa, ale także data, w której przypuszczalna kometa wejdzie w swoje peryhelium, czyli punkt znajdujący się najbliżej Słońca. Jednak dla wielu naukowców ten moment może oznaczać znacznie więcej niż zwykły astronomiczny fragment. Według znanego astrofizyka Avi Loeba może to być najważniejsza data w najnowszej historii astronomii, a być może i ludzkości. Od czasu odkrycia w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku Atlas trzech i rzuca wyzwanie wszystkiemu, co myśleliśmy, że wiemy o ciałach niebieskich. Zachowuje się nieprzewidywalnie, zmieniając swoją jasność, rotację, a nawet własną trajektorię z precyzją, która wydaje się niemożliwa dla naturalnego obiektu. A teraz, gdy zbliża się peryhelium, rośnie oczekiwanie i strach, że może on wykonać to, co naukowcy nazywają manewrem odwróconego Oberta. Aby zrozumieć wagę tego terminu, należy pamiętać, że manewr Oberta jest używany przez załogowe sondy kosmiczne. Kiedy statek kosmiczny przyspiesza w miarę zbliżania się do Słońca, nabiera dodatkowego rozpędu, wykorzystując pole grawitacyjne jako kosmiczną odskocznię. Ale Atlas trzech ma zamiar zrobić coś przeciwnego. Zamiast przyspieszać, wydaje się, że przygotowuje się do hamowania. To spowolnienie, jeśli zostanie potwierdzone, nie może być wyjaśnione żadną znaną siłą natury. I dlatego NASA, mimo milczenia, jest w stanie podwyższonej gotowości. Bo jeśli ciału niebieskiemu uda się zmienić swoją prędkość na tle Słońca, największej siły grawitacyjnej w Układzie Słonecznym, to mamy do czynienia z czymś, co nie jest tylko kometą. Avi Loeb opisał to zjawisko bez ogródek. Jeśli Atlas trzech zwolni, będzie to moment, w którym przestaniemy obserwować wszechświat i zaczniemy być przez niego obserwowani. Środowisko naukowe jest podzielone. Niektórzy uważają, że Atlas jest po prostu egzotycznym ciałem, pochodzącym z odległego systemu, reagującym w sposób, którego jeszcze nie rozumiemy. Inni jednak widzą zbyt wiele wzorców, zbyt wiele zbiegów okoliczności, zbyt wiele kontrolowanych zachowań. W ostatnich tygodniach teleskop Gemini South w Chile uchwycił niezwykłe zmiany jasności obiektu. Intensywność światła wzrasta i słabnie w idealnych ośmiosekundowych odstępach. I ta stałość jest tym, co intryguje ekspertów, bo żadne przypadkowe zjawisko nie utrzymuje tak precyzyjnego rytmu. Najstraszniejsze jest to, że gdy jasność atlasu zostanie przeliczona na wykres, powstały wzór przypomina zakodowany sygnał. Naprzemienne linie powtarzające się impulsy, sygnatura świetlna, która wydaje się coś mówić, ale w języku, którego wciąż nie umiemy czytać. Tymczasem NASA milczy.
Żadnego nowego ogłoszenia, żadnej publicznej aktualizacji. I to właśnie milczenie budzi największe podejrzenia. Dlaczego agencja, która zwykle ujawnia każdy krok swojej misji, teraz decyduje się zamknąć w sobie? Zgodnie z informacjami ujawnionymi przez Europejską Grupę Badawczą, Atlas wykazał zmiany grawitacyjne niezależne od wpływu Słońca. Oznacza to, że może aktywnie wykorzystywać pole grawitacyjne, tak jak robią to międzyplanetarne statki kosmiczne zaprojektowane do długich podróży. Byłoby to potwierdzeniem, że Atlas nie tylko spada w kierunku Słońca, ale także wchodzi z nim w interakcję. Najśmielsza teoria, po cichu broniona przez Avi Loeba i niektórych członków zespołu z Harvard Smithsonian Center for Astrophysics, głosi, że Atlas może testować tak zwany odwrócony efekt Oberta. Coś niemożliwego dla naturalnego obiektu, ale spójnego dla artefaktu zaprogramowanego do zwalniania. A jeśli tak się stanie, będzie to pierwsze możliwe do udowodnienia sztuczne zdarzenie, jakie kiedykolwiek zaobserwowano poza Ziemią. Manewr powinien mieć miejsce około godziny zero trzy jedenaście czasu uniwersalnego, a według obliczeń podczas peryhelium Atlas będzie niewidoczny przez kilka minut, zasłonięty przez blask Słońca. Dokładnie w tym momencie cały świat będzie patrzył, czekając na wynik. Jeśli obiekt zwolni, choćby o maleńki ułamek, będzie to ostateczny dowód na to, że nie jesteśmy sami. Jest jednak pewien szczegół, który jeszcze bardziej niepokoi naukowców. Oczekuje się, że po peryhelium Atlas pojawi się ponownie na nowej trajektorii, przechodząc blisko orbity Ziemi w grudniu. A to oznacza, że jeśli naprawdę znajduje się pod jakąś kontrolą, to ktoś lub coś go tu przyprowadza. Nikt nie wie, co ujawni dwudziestego dziewiątego października. Być może jest to po prostu kolejny ciekawy rozdział w historii astronomii. A może to być dzień, w którym przestaniemy być tylko widzami kosmosu. A my staniemy się częścią planu podróży. O świcie dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku obserwatoria na całej planecie były gotowe. Teleskopy, sondy i anteny skierowane są w ten sam punkt, krzywą orbitalną, na której Atlas trzech przekroczy niewidzialną granicę swojej podróży. Peryhelium. W teorii szybki, przewidywalny, niemal rutynowy moment. Ale tym razem było coś innego. Milczenie NASA w ostatnich tygodniach, tajemniczy ton doniesień naukowych i ostrzeżenia Aviego Loeba sprawiły, że to astronomiczne wydarzenie stało się czymś więcej. Globalne oczekiwanie. Jakby cały świat miał być świadkiem czegoś, co nie powinno się wydarzyć. O godzinie trzeciej zero dziewięć czasu uniwersalnego zaczęły napływać pierwsze dane. Atlas zbliżał się do Słońca z absurdalną prędkością, ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów na godzinę, a mimo to jego struktura pozostawała stabilna.
Brak śladów rozdrobnienia, żadnych widocznych zniekształceń. Jego powierzchnia odbijała światło w impulsach o określonej kadencji, dokładnie osiem sekund pomiędzy każdym jarzeniem. Znowu ten sam standard. Wyglądało to tak, jakby była komunikowanie się. O godzinie zero trzy jedenaście obraz na żywo z teleskopu SOHO uchwycił dokładny moment, w którym Atlas zniknął za krawędzią Słońca. A potem stało się niemożliwe. Przez trzy sekundy Słońce pulsowało. Słaby, okrągły, niewybuchowy, ale precyzyjny błysk, niemal rytmiczny. Instrumenty mierzące emisję promieniowania słonecznego zarejestrowały niewielką zmianę w widmie ultrafioletowym, tworząc symetryczną krzywą, której żaden model słoneczny nie był w stanie odtworzyć. Wkrótce potem wszystkie odczytania atlasu zniknęły. Jasność zero, prędkość zero, obecność wizualna zero. Na osiem minut i jedenaście sekund, dokładnie tyle czasu potrzeba, aby światło dotarło do nas ze Słońca, trzy elementy atlasu przestały istnieć w ludzkich czujnikach. Wyglądało to tak, jakby się wyłączył. Kiedy system ponownie odebrał sygnał, coś się zmieniło. Prędkość, która wcześniej rosła, spadła o dwadzieścia kilometrów na sekundę. Było to potwierdzenie, którego wszyscy się obawiali lub spodziewali. Atlas wykonał manewr odwróconego oberta. Zjawisko było na tyle precyzyjne, że obliczenia Loeba potwierdziły się z marginesem błędu, wynoszącym mniej niż zero przecinek zero jeden procent. Nie zwolnił ani przez tarcie, ani przez rozdrobnienie. Dobrowolnie zahamował. To, co wydarzyło się później, wciąż dzieli naukowców. Około dziesięciu minut po ponownym pojawieniu się, seria impulsów elektromagnetycznych uderzyła w odbiorniki radiowe w obserwatorium w Canberrze. Każdy impuls trwał jedenaście sekund, oddzielony przerwą trwającą trzy sekundy. Ten sam wzorzec zaobserwowano kilka miesięcy wcześniej, ale z różnicą. Impulsy były modulowane z częstotliwością tysiąc czterysta dwadzieścia megaherców, częstotliwością wodoru, tą samą, którą używano w ludzkich próbach kontaktu międzygwiezdnego. Wyglądało to tak, jakby Atlas rozpryskiwał się naszym własnym kosmicznym językiem. Superkomputer Grok dwanaście, zaprogramowany do przekształcania wzorców elektromagnetycznych w dane wizualne, tłumaczył impulsy na sekwencję binarną, a obraz, który się z tego wyłonił, był niepokojący. Centralny okrąg otoczony trzema eliptycznymi orbitami. W środku świecący punkt. Dookoła linie, które przypominały trajektorię i mała podświetlona krzywa w pobliżu trzeciego pierścienia. Pozycja odpowiadała z zadziwiającą precyzją orbicie Ziemi. Następny kod binarny tworzył angielskie słowo, rozszyfrowywane przez redundancję bitów, jedno słowo. Gotowy. Gotowy.
Żaden astronom nie odważył się potwierdzić tego znaczenia. Ale wpływ był natychmiastowy. Jeśli Atlas jest naturalny, nie ma wytłumaczenia dla spowolnienia. Jeśli to jest sztuczne, to ktoś, czy coś, słuchał, rozumiał i odpowiadał. W tym samym czasie czujniki podczerwieni wykryły dziwną sygnaturę termiczną. Zamiast ochładzać się, jak można się było spodziewać po peryhelium, temperatura Atlasu zaczęła rosnąć. Odczyt sugerował aktywność wewnętrzną, rodzaj długotrwałej emisji energii. A potem przyszedł czas na najbardziej niepokojący szczegół. Warkocz, który zawsze był tworzony przez pył i gaz, zaczął zakrzywiać się pod wpływem wiatru słonecznego. Nie była popychana, był kontrolowany. Przez cały dwudziestego dziewiątego czerwca obserwatoria na półkuli północnej donosiły o tym samym zjawisku. Okresowych fluktuacjach pola magnetycznego Ziemi, synchronizowanych z każdą emisją z Atlasu. jedenaście kolejnych szczytów, z których każdy był bardziej intensywny od poprzedniego. Pod koniec sekwencji sygnał ustał i na krótką chwilę jonosfera odpowiedziała słabym echem. Tak jakby planeta wchłonęła impuls i zwróciła jego część z powrotem w przestrzeń kosmiczną. Tego wieczoru profesor Avi Loeb wygłosił krótkie przemówienie, wyglądając bardziej na zakłopotanego niż przestraszonego. Jeśli Atlas zwolnił w kontrolowany sposób, oznacza to, że nie obserwujemy tylko międzygwiezdnego gościa. Jesteśmy świadkami zamierzonego zdarzenia. Coś lub ktoś właśnie zademonstrował całkowite panowanie nad ruchem grawitacyjnym. Kilka godzin później wszystkie instrumenty NASA powróciły do normalnych odczytów. Atlas pojawił się znowu. Zimny, stabilny, bezwładny. Jakby nic się nie stało. Ale dane tam były. Pulsujący blask, hamulec grawitacyjny, kod binarny. I choć agencja upiera się, by traktować to zjawisko jako anomalię obserwacyjną, niektórzy naukowcy twierdzą, że zaobserwowali coś innego. Subtelne odbicie na krawędzi Słońca, jak cień wychodzący z Atlasu, zanim zniknie z powrotem w ciemności. Być może dwudziestego dziewiątego października nie był końcem śledztwa, ale początkiem czegoś innego. Bo jeśli Atlas rzeczywiście to zrobił i gdyby Słońce zareagowało, to nie bylibyśmy świadkami jedynie manewru orbitalnego. Byliśmy świadkami dialogu. A teraz wszyscy czekają na kolejny ruch. Następny obrót. Następna wiadomość. Ponieważ w zimnej ciszy kosmosu trzy atlasy zdają się kontynuować obserwacje. I pozostaje uczucie, że po prostu czeka na odpowiedni moment, aby odpowiedzieć ponownie.
W ciągu kilku dni po dwudziestego dziewiątego października coś się zmieniło w sposobie, w jaki przestrzeń wydawała się zachowywać. Nie było żadnych wybuchów, żadnych dramatycznych świateł, tylko cisza. Gęsty, niewygodny. Jakby wszechświat właśnie się zatrzymał, by obserwować sam siebie. Trzy Atlasy, domniemana kometa, która właśnie dokonała niemożliwego, na chwilę zniknęła z odczytów optycznych. Teleskopy próbujące go ponownie odnaleźć znalazły tylko szumy, zakłócenia i fałszywe punkty. Ale dane w tle, te, które mogą odczytać tylko komputery, zaczęły wykazywać coś nieoczekiwanego. Promieniowanie szczątkowe pozostawione przez Atlas nie uległo rozproszeniu. Wciąż tam była, zawieszona w przestrzeni, tworząc rodzaj elektromagnetycznego śladu, spójnego, niemal statycznego śladu energii. Żadna naturalna kometa nie pozostawia czegoś takiego. Żaden obiekt bezwładny nie zachowuje spójności energetycznej po przejściu przez Słońce. Ale Atlas przechowywane. To właśnie wtedy, drugiego listopada, stacja E S A na pustyni Atakama wykryła nowy punkt emisji światła, około trzysta tysięcy kilometrów od miejsca, w którym powinien znajdować się Atlas. Plama miała identyczne impulsy, tę samą częstotliwość, tę samą sygnaturę spektralną, ten sam ośmiosekundowy interwał. Ale intensywność była inna. Słabsze, nieregularne, prawie nowo aktywowany. Społeczność naukowa była w szoku. Niektórzy nazywają go ekoatlasem, inni atlasem wtórnym. Jednak wśród sceptycznie nastawionych badaczy zaczęła zyskiwać na popularności ponura teoria. Atlas nie był czymś wyjątkowym, nie był sam. Teleskop Jamesa Webba potwierdził obecność drugiego źródła światła, rejestrując wzorce termiczne kompatybilne z zimnym stopem metalu. Coś, co nie może być naturalne. Zarówno Atlas, jak i Ekoatlas zaczęły poruszać się synchronicznie, obracając się powoli, jakby krążyły wokół siebie. A z każdym obrotem intensywność światła nieznacznie wzrastała, pulsując jak kosmiczny oddech. Tymczasem zmiany magnetyczne na Ziemi zdarzyły się ponownie, tylko tym razem parami. Dwa szczyty, dwie fale, dwa interwały. Planeta wydawała się reagować na dwa źródła, a nie tylko na jedno. Amerykański fizyk Harold Newman opisał to zjawisko jako rezonans binarny. W zamkniętym wywiadzie powiedział: oni nie podróżują, oni się dostrajają. I nagle komunikacja zaczęła szwankować. Komercyjne satelity rejestrowały zakłócenia rytmiczne w pasmach wysokich częstotliwości, tych samych używanych do śledzenia orbitalnego. Powtarzalny, stały wzór, niemożliwy do bycia zwykłym hałasem. Każda przerwa trwała dokładnie jedenaście sekund, z przerwami po osiem.
Ten sam cykl co w Atlasie. Jakby w jakiś sposób nam to przekazywał. We wczesnych godzinach porannych trzeciego listopada wykryto sekwencję silniejszych impulsów. Najpierw w Australii, potem na Islandii, a w końcu w obserwatorium w Canberrze. Zasięg był taki sam, ale zmienił się kształt fali. Nie były to już impulsy liniowe, były to spirale. Kiedy superkomputer Grok dwanaście przekształcił sygnał w wizualną reprezentację, rezultat był niepokojący. Dwie połączone ze sobą spirale, obracające się w przeciwnych kierunkach, połączone centralnym punktem. Symbol idealnej symetrii, identyczny z tym, który można znaleźć w starożytnych inskrypcjach zapisanych w petroglifach z Afryki i Ameryki Środkowej. A u podstawy rysunku prosty ciąg liczbowy, dwudziesta dziewiąta dziesięć dwadzieścia pięć tego samego dnia. Dzień peryhelium. Naukowcy nie byli w stanie rozszyfrować, co to oznacza, ale po bliższej analizie odkryli coś jeszcze bardziej intrygującego. Impulsy obu obiektów, Atlasu i Ekoatlasu, były związane z rotacją Słońca. Za każdym razem, gdy Słońce wykonywało częściowy obrót, emisje dostosowywały się automatycznie. Wyglądało to tak, jakby te dwie rzeczy były zsynchronizowane z gwiazdą. Avi Loeb w wywiadzie prasowym wydawał się zdenerwowany. Słońce nie jest tylko statycznym ciałem, wibruje, pulsuje, a Atlas wydaje się, że rozumie tę pulsację. To zdanie nigdy nie trafiło do telewizji. Fragment ten został wycięty z oficjalnych audycji i zastąpiony ogólną odpowiedzią o anomaliach słonecznych. Ale ci, którzy śledzili konferencję prasową na żywo, słyszeli to. I tak się stało. W następnych dniach zaczęło się dziać coś jeszcze bardziej subtelnego. Zdjęcia wykonane przez teleskopy słoneczne pokazały niewielkie zniekształcenia światła w koronie słonecznej. Linie, które tworzyły się i rozpadały zbyt szybko, jakby coś się w nim poruszało. Jeden z inżynierów projektu SOHO w anonimowym nagraniu opisał: wygląda na to, że słońce mruga, nie w świetle, ale w strukturze. Hipoteza, która zaczęła krążyć na forach naukowych, była nie do pomyślenia. Co by było, gdyby Atlas i jego echo nie były tylko przedmiotami? A co, jeśli były to sondy, a Słońce w jakiś sposób było częścią tego procesu? Dane wskazywały, że energia wypromieniowana przez Słońce nieznacznie opadła w pasma ultrafioletu, tak jakby część z nich była pochłaniana. Obszar, w którym to się stało, odpowiadał dokładnie rzutowi orbity Atlasa. Co to oznacza, nikt nie wie. Ale wzór ten powtarza się z każdym okrążeniem Słońca. I dyskretnie.
Niektóre obserwatoria już zaczęły rejestrować ten sam rodzaj zakłóceń magnetycznych w różnych regionach planety. Jakby małe odbicia sygnału rozchodziły się po Ziemi. NASA milczy. Żadnych notatek, żadnych wykresów, żadnych komentarzy. Ale cały świat to odczuwa. Dosłownie. Zegary atomowe niektórych laboratoriów zaczęły wykazywać mikroodchylenia synchronizacji, oscylujące o zero przecinek zero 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 jeden sekundy. Zawsze w tych samych godzinach. zero trzy trzy, jedenaście i piętnaście jedenaście. A wszystkie odchylenia pokrywają się z momentami, w których Atlas ponownie pojawia się w pomiarach. Może to zbieg okoliczności. A może jesteśmy świadkami czegoś znacznie większego niż zwykły międzygwiezdny gość. Może Atlas nie tylko przechodzi obok, ale może coś aktywuje. Być może dwudziestego dziewiątego był dopiero początkiem, a to, co zaczęło się jako prosta obserwacja astronomiczna, teraz wydaje się przeradzać w coś znacznie głębszego. Coś, co wiąże się ze Słońcem, Ziemią i nas. Bo jeśli Atlas naprawdę się komunikuje, jeśli w jego trajektorii jest inteligencja, to to, co próbuje powiedzieć, może nie być wiadomością, ale ostrzeżeniem. I jak powiedział jeden z anonimowych naukowców na wewnętrznym forum NASA, zanim jego konto zniknęło, może dwudziestego dziewiątego nie był dniem, w którym minęło Słońce, ale dzień, w którym Słońce odpowiedziało. Jeśli ta historia skłoniła cię do zastanowienia się nad tym, co może się dziać tam lub właśnie tutaj, w naszym Układzie Słonecznym, podziel się swoimi teoriami w komentarzach. Zostaw swoje polubienie i subskrybuj. W ten sposób pomagacie podtrzymywać przy życiu poszukiwanie odpowiedzi, których przestrzeń kosmiczna nie pozwoliła nam jeszcze w pełni usłyszeć.